Cześć! W dzisiejszym wideo powiem, co zrobić, żeby wizualizacja była skuteczna, bo bywa to frustrujące w momencie, kiedy ty siedzisz w tej relaksacji, wizualizujesz i pewne rzeczy się nie dzieją, a słyszysz obok albo na szkoleniach, albo na warsztatach, że ktoś coś zwizualizował, ktoś od razu sprzedał mieszkanie, bo tak chciał, albo ktoś znalazł ten wymarzony związek, albo na przykład schudł. I teraz to, co dzisiaj powiem, dlaczego wizualizacja nie działa i co zrobić, żeby działała, jest pokłosiem mojego doświadczenia, które polegało na tym, że w dwa tysiące siódmym roku po raz pierwszy wzięłam udział w kursie metody Silvy, a jak wiemy, no to jest to kurs, w którym główną część, zasadniczą część spędzasz z zamkniętymi oczyma. I ja od, te, od tej pory po prostu praktykowałam relaksację różnego rodzaju, różnego typu, no w każdym razie również wizualizowałam. No i ta wizualizacja nie przyniosła mi rezultatów, czyli nie schudłam, nie znalazłam wymarzonego partnera wtedy. I no kurczę, no, te rzeczy się nie działy. Te takie w zasadzie y, też tam miałam tematy takie, że na przykład jadłam za dużo słodyczy w moim mniemaniu, więc chciałam to, również to zmienić i jakoś y, to, no to nie szło. No. I ja tropiłam to dalej. Tropiłam to w różnych jeszcze innych, nazwijmy to, no, różnych technikach, metodach energetycznych, czyli po prostu sięgałam po różne narzędzia, które, no tak jak czułam, po prostu podążałam za tym, by dowiedzieć się, co tak naprawdę powoduje, że właśnie pewne ważne dla mnie rzeczy w życiu się nie dzieją. No i właśnie pokłosiem tych wszystkich wydarzeń, wniosków, które zdobyłam przez te lata i w sumie również doświadczeń innych ludzi, z którymi działałam przez, przy okazji w tym czasie, no to właśnie powiem Wam o tej jednej ważnej rzeczy, która sprawia, że potem ta wizualizacja jest niesamowicie skuteczna, ponieważ pierwszą rzecz, jaką nadmienię, jest to, że wizualizacja zawsze działa. Po prostu to jest fizyka, to jest nasza natura i tutaj nie ma, że tak powiem, nie ma z czym się dyskutować. Po prostu to jest częstotliwość i w momencie, kiedy ty myślisz coś, kiedy ty coś mówisz, to po prostu już wysyłasz impuls i ten impuls ma swój ślad energetyczny, on ma jakąś wibrację, jakąś częstotliwość i on już istnieje. I, i co my po prostu, my nie potrafimy obsługiwać tej wizualizacji i tej relaksacji, nie potrafimy do końca, nie mamy w pełni wiedzy, co robić w gruncie rzeczy, żeby, żeby ona była skuteczna. No i teraz ta ważna rzecz polega na tym, i czy też może ten, może jeszcze zanim ta ważna rzecz, chodzi o to, że to, co zaobserwowałam przez lata, to to, że wchodzisz w relaksację, w medytację, mm, cudownie, wyciszenie, taki spokój. Bo za, tak, tu idźmy w tę stronę, że właśnie czujesz te wszystkie błogostany, wyobrażasz sobie te piękne wizje.
I wychodzisz z tej relaksacji i wsiadasz na przykład w auto i tam jest korek <laughs> i ktoś się, i się denerwujesz na przykład na ten korek. Albo wchodzi jakaś osoba do pokoju i wystarczy jedno słowo i ciebie jednak wyprowadza z równowagi. Generalnie chodzi mi o tą codzienność. To jest właśnie to, że w stanie relaksu ty wysyłasz impuls. I tak jak kręgi na wodzie. I jakbyśmy kaczkę rzucali na wodę. Kręgi się rozchodzą, to jest wizualizacja. Ale kręgi wracają do ciebie i bardzo istotne jest właśnie to, co wraca. Jeżeli twoje wnętrze jest przygotowane do tego, do tej zmiany, którą wizualizujesz, do tego, żeby mieć tego wymarzonego partnera, żeby stworzyć cudowny związek, żeby podróżować, żeby wyjechać na ten tydzień na przykład do Dubaju albo na, no, no na przykład na Zanzibar, albo żeby schudnąć, żeby mieć piękną cerę, żeby mieć w ogóle, albo żeby być w kondycji jakiejś konkretnej. No to chodzi o to, że jeżeli y, tam we wnętrzu jest na tak, no to wtedy to się dzieje. Ale y, bardzo często jednak pewne rzeczy nie wyglądają w naszym życiu tak, jak byśmy chcieli, czyli na przykład właśnie nie mamy tego związku, nie jeździmy tym autem, nie mamy takiej kondycji, nie czujemy się tak dobrze, coś nasze ciało pobolewa. No bo właśnie dlatego, że są pewne blokujące nas schematy. Bo gdyby ich nie było, to byśmy tak właśnie żyli, bo generalnie ciało jest stworzone do bycia w zdrowiu, szeroko pojętym, zdrowiu takim fizycznym i psychicznym. No i chodzi o to, że zauważcie, że często mówimy tak, kurde, tak mi na tym nie zależało, po prostu tak puściłam sobie myśl, że fajnie byłoby mieć na przykład nowe szpilki i nagle bęc, e, okazało się, że przechodziłam, jakieś mega, mega buty mi wpadły w rękę, w ogóle o tak. A nad tym, co się starasz, co myślisz, co wizualizujesz, to nie idzie. No i właśnie to jest to, że po pierwsze, im większy, im większa siła, im większe nasze chcenie, tym z punktu widzenia fizyki, bo to jest znowu fizyka, to po prostu musi powstać opór. Tak więc już z założenia będzie, będzie gorzej. Jeżeli my bardzo chcemy, bardzo napieramy, to po prostu będzie przeciwsiła. To ma być lekkie, tylko że właśnie jak ma być lekkie, jak my tak bardzo chcemy. Czyli tu chodzi o te, o te oczekiwania nasze, o to, o to, o to właśnie, że jesteśmy bardziej wtedy jednak w umyśle. W momencie, kiedy jesteśmy w oczekiwaniach, jesteśmy w umyśle, a nie jesteśmy w sercu, jest, nie jesteśmy w tu, w tu i teraz. Czyli tak jakby klarując i podsumowując to, co powiedziałam, jaki jest ten sposób na skuteczną wizualizację? To jest po prostu wizualizo- wizualizowanie, bycie w stanie rozluźnienia, wizualizacja, a potem bycie obecnym, obecną w codzienności. Po prostu wraca do ciebie fala, którą sama nadałaś impuls, wraca do ciebie i będziesz mogła po tych informacjach, po tych wydarzeniach, które się do ciebie przychodzą, po prostu dowiedzieć się tak naprawdę, Co jest, co jest nie po drodze, jaki blokujący ewentualnie schemat jest w tobie, który sprawia, że jednak nie żyjesz tą wizją swoją, którą masz po prostu w sobie. I to jest niezwykle cenne. Ja nie twierdzę, że jest to proste, ale jest to niezwykle ciekawe i właśnie na tym bym się skupiła, że nie na zasadzie jakiejś ciężkiej pracy i teraz ojejku, co ja mam tutaj do przerobienia albo co ja mam do uświadomienia sobie, ale raczej na takie nawiązanie komunikacji z własnym życiem, z ciekawością, co moja natura w sobie ma, bo my naprawdę te wizje, które w sobie macie, one, ja już nieraz to mówiłam, one nie są od czapy i one po prostu one czekają na to, ażeby je zmaterializować, tylko nasze wnętrze ma jeszcze te, te emocje w sobie, te, te lęk przed y, prawdziwą sobą, być pokazaniem prawdziwej siebie. Na przykład stąd się nie dzieje związek, że, że boimy się tak naprawdę pokazać prawdziwą siebie, że jesteśmy tak w posłuszeństwie od wielu lat, tak w, w jakimś poświęceniu dla innych, że, ym, że w ogóle y, trudno nam jest w ogóle uświadomić sobie, co to znaczy być dla siebie, y, co to znaczy nie wymuszać na sobie pewnych rzeczy, albo być w takiej swobodzie własnej właśnie, bo po prostu mamy pewne narzucone już pewne powinności zachowania, które, które już tak są w nas po prostu wlepione, że my nawet o tym nie wiemy, że można inaczej. Więc, czyli w zasadzie to, co powiedziałam właśnie, to też sprzyja temu, by powiedzieć, że temat relaksacji i tego i skuteczności wizualizacji jest bardzo unikatowy, bo to po prostu wszystko zależy od tego, jakim, jaką jesteś osobowością, jakie masz uwarunkowania i to jest piękne właśnie, że my nie pomimo podobnych schematów, które można by tak samo nazwać, tak naprawdę każdy przeżywa to inaczej i te jego talenty potem są nieco inne, jego zasoby są inne właśnie, bo wynikają z różnych przeżyć i doświadczeń. I w związku z tym, że to jest tak unikatowe, trudno napisać jeden scenariusz i jakąś zasadę dotyczącą tego, kiedy relaksacja jest skuteczna. Ponieważ wystarczy czasem jeden raz, kiedy ty się odprężysz i w zgodzie na własne uczucia i na tu i teraz po prostu puścisz intencję i, i to się zadzieje. Ale to właśnie wynika z różnych doświadczeń, bo albo, albo już coś przerobiłaś, byłaś obecna, już coś uświadomiłaś sobie, albo po prostu już w pewnym sensie wydarzenia pewne tak dały do, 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 do pieca, że stwierdzasz, że, że jesteś ważniejsza ty i że po prostu to ma być teraz, tak? I już w sensie masz po prostu nawet takie, że już w pewnym sensie taki poddajesz się, po prostu co ma być, to będzie. I właśnie często takie rzeczy się dzieją. I tu mam przykład jednej mojej klientki, która weszła w stan odprężenia z relaksu i nie planowała, jaka będzie intencja. I to, ta intencja przyszła do niej spontanicznie. I co się okazało? Powiem, powiedziała mi, wystarczył tydzień, jak ona się ziściła. Chodziło o to, że po prostu przyszło do niej, że przychodzą do niej same zlecenia. Bez jej angażu przychodzą same propozycje. I wystarczył tydzień, żeby zaczęły w różnym później częstotliwości one do niej spływać.
Inna, inna tutaj y, klientka, z kolei y, rozmawiałyśmy na temat y, damsko-męski, a w stanie relaksu tak poszła za sobą i za tym, co jej duszy gra, że y, wyobrażała sobie tak naprawdę swoją własną firmę i to, co może tworzyć i co, do czego ona tam dąży. I to wystarczyło, żeby podjęła po prostu działania. Coś tam tak wyczuła, tak przeżyła, tak, tak, tak to się wydarzyło, że ona wystarczyły dwa miesiące i ona miała wszystkie formalności już załatwione i teraz już jest lokum, ona już działa. I, i wystarczył raz w stanie relaksu. Pamiętam klient kiedyś, który był po kursie również Silvy, no to on na przykład, to było więcej powtórzeń relaksacji, ponieważ rzucił palenie, ale wiem do tej pory, bo miałam z nim niedawno kontakt, że faktycznie nadal nie pali, ale to wymagało już właśnie tych większej ilości powtórzeń relaksacji. Czyli podsumowując, istotne z punktu widzenia skuteczności relaksacji jest to, by być obecnym przy sobie, przy swoich emocjach i przy tym, co się przeżywa. Czyli nie samo, tak naprawdę chodzi nie samą relaks i ten moment, kiedy my zamykamy oczy i wizualizujemy, ale też o te dni, o to, że robisz herbatę, o to, że, że nie wiem, sprzątasz, że rozmawiasz z dzieckiem, o całą codzienność po prostu. I tak naprawdę mm, mm, ja właśnie też ku temu tworzę pewne wydarzenia i one będą, będą się działy w terenie, na szlaku. Zachęcam, jeżeli ma ktoś ochotę, no to dołączyć do newslettera, bo tam będę wysyłała wszystkie szczegóły. Właśnie będą one ku temu, żeby ym, po prostu zacząć wdrażać tą obecność swoją, tą, tą, tą świadomość tego, co się przeżywa, ym, nie tylko w momencie, kiedy zamykasz oczy, ale w ogóle w ciągu dnia, żeby być świadomym tego, o czym się myśli i tak dalej, bo to sprzyja potem po prostu temu, że ty jesteś po prostu w nieustannym takim stanie przepływu, a nie, nie jest to takie kanciate, jak ja to mówię, czyli nie tak od bandy do bandy, że się obijasz, że a jest, jest miło, przyjemnie w stanie relaksu i nagle bum, znowu jest jakaś zgryzota i taka po prostu sinusoida, tylko jesteś w stanie bardziej subtelnie, coraz subtelniej, bo to jest kwestia też no, pewnego, pewnej praktyki, przechodzić przez różne swoje takie przepływy emocjonalne i to jest bezcenne. No dobra, no to tyle. Mm. Czyli relaksacja z zamkniętymi oczyma, a potem obserwowanie, co mi życie niesie, ponieważ jeżeli to będzie informacja o tych ewentualnych takich blokadach, które powodują, że my jeszcze tego nie możemy tej wizji zrealizować. I gdy my to przeżyjemy, uświadomimy sobie, no to wtedy już przepływa, przypływa do nas jeszcze może nawet potężniejsze coś niż nasza wizja. Do zobaczenia. Cześć.